Firma K U H N jest liderem w wielu grupach produktów. Dominator. Jest to nowa maszyna na rynku europejskim, e, pro, proponowana od roku dwa tysiące dwunastego. Na Agritechnice prezentujemy pierwszy model w wersji europejskiej. Jest to kultywator do głębokiej uprawy połączony z broną talerzową, która poza tym, że spulchnia glebie, bardzo dobrze miesza. Jest to maszyna wyposażona również w specjalistyczny wał, który przygotowuje glebę do wysiewu siewnikami do siewu uproszczonego. Tego typu maszyny wykorzystuje się w gospodarstwach w areale minimum sto hektarów do tysiąca i nawet więcej. Są to maszyny bardzo wydajne, przygotowane na intensywną uprawę gleby e, dla największych ciągników. E, one są w stanie zastąpić pług, co jest dzisiaj bardzo dużą dyskusją, no i przyczyniają się do dużych oszczędności w uprawie gleby. Dzisiaj rolnicy szukają oszczędności, ale nie do końca chcą, chcą wyeliminować pług w takich uprawach jak siew rzepaku, siew kukurydzy. Striger jest nową technologią, technologią uprawy tak zwanej pasowej. Jest to kultywator, który z, uprawia glebę do trzydziestu centymetrów ze specjalnymi elementami odrzucającymi resztki pożniwne, ze specjalnymi elementami, które wprowadzają na przykład nawóz, które przygotowują glebę pasowo dla rzepaku, dla buraków i dla kukurydzy.